Cześć, jestem adamowski dziesięć i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Boso przez Minecrafta. Ojejciu, żem został tutaj na spawnie i już tu, tu i już ciągle proszę kolejni, żeby dodać do farmy. Nie dodam. Nie dodam nikogo nieznajomego. Powinniście to wiedzieć, chyba niektórzy z was na, na tyle długo mnie po prostu oglądają, że chyba... Cholercia jasna! To nie było przekleństwo. Jaki... Jaki dziad, no! Papajko, kurczę, ja ci dam papaję! Ja ci papaję dam i w ogóle czemu nie mam dźwięku? O, od razu lepiej. Po jakiego grzyba mi chleb? Dobrze, y, ogólnie cały ten... Jak nie ty? Wcale. Wcale nie ty. Słuchajcie, dzisiaj sobie pójdziemy po prostu do kopalni. Po prostu sobie pójdziemy, znaczy do kopalni, po prostu sobie pójdziemy kopać tunel prosty i tyle. Ja wam co nieco poopowiadam i pogadamy sobie. Yy, bo nie chcę mi się szczerze dzisiaj challenge robić. Ja muszę mieć do challenge nastrój, ale challenge dalej możecie dla mnie pisać jakieś. Kit Plus? Nie, nie mam teraz Kit Plus, jeszcze tydzień mam chyba do tego, no pięć dni. Yy, chwileczkę, tu będzie yy, szkło, glina, glina tutaj. Dobra. Yy, dobra, lapis dla żuli, o matko. Yy, tu damy to. Dobra, jedzonko takie tu się przyda i weźmiemy swoje itemki. Tutaj wkładałem właśnie. Pyk, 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 pyk. Motyka mi niepotrzebna. I dobra, tu się ubierzemy tak. Yy, dobra, to jeden. To będzie dwa, to trzy, to cztery. I myślę, że będzie gitara, jeszcze siekierka jakaś się przyda również. Dobra. I idziemy do naszego tunelu. Ale chwila, chwila, chwila. Najpierw wezmę jeszcze troszkę kobla, kobla, kobla z drugiej strony. Kobla, ażeby mi zaraz nie włazili do mojego tunelu i nie ukatrupili. Żeby jakieś placki mnie zaraz nie ukatrupiły. Yy, dobra, słuchajcie. Yy. Na serwerze jest. No właśnie. Dobra, trzeba liczyć, że nie ukatrupi. W życiu nie dodam. Za próbę ukatrupienia mnie nie dodam. Eee, lecimy do grzyba jasnego. Holender.
Nikt mi nie wlizie tutaj. Okej. Idziemy na dół i kopiemy, a ja wam co nieco tu powiem. Szczególnie właśnie odnośnie mapek od was, mapek od widzów, bo to myślę, że dosyć was interesuje. I również temat, który dla mnie też fajny, bo bardzo lubię te wasze mapki. W każdym razie tak, wysyłacie mapek na razie mi dosyć dużo. Nie spodziewałem się, że w ogóle tyle mapek będzie do mnie przychodziło, yy, że po prostu mapek będzie no mnóstwo. Aktualnie w kolejce jest pięć mapek plus parę jest zapowiedzianych. Ogólnie tak, yy, yy, słuchajcie, yy, co do tej kolejki, to to jest ogólnie tak, to jest tak, teraz już będę robił mniej więcej tak, że yy, właśnie yy, budowa mapy i Boso to się będzie mniej więcej pokrywało, bo są to serie o podobnej popularności mniej więcej i oglądalności, mniej więcej podobnie lubicie tę serię, nie wziąłem pochodni. Yy, I właśnie yy, teraz już, yy, no wiadomo, Boso nadal główna seria, ale yy, będzie ciut rzadziej i będzie się również raz po raz zamieniała z mapami od was. Giń, giń, giń. Dobrze. Yy, właśnie, no i również, no i coś takiego właśnie będzie. Yy, I tak, i słuchajcie, jak mi wysyłacie mapki, to zanim wyślecie, to tak, najpierw zastanówcie się na pewno, czy mapa jest skończona i czy nie dopracować czegoś. Nie śpieszcie się, po prostu nie śpieszcie się, bo aktualnie na przykład w tym momencie teraz mapek tak mocno nie, nie jest aż tak warto wysyłać teraz mapek, bo... Po co przyszedłem? Aha, po pochodnie. Nie, nie jest warto teraz wysyłać mapek w tym momencie, bo po prostu kolejka jest bardzo długa. Aktualnie kolejka składa się z pięciu y, pozycji. Y, ten, wszyscy teraz dodawaniem. Nie dodam. Nie dodam, po prostu nie dodam nikogo nieznajomego. Niektórych dodaję po prostu, yy, no jak znam kogoś już jakiś czas mniej więcej, znaczy znam, w cudzys- no znam w cudzysłowie, chodzi o to, że po prostu, chwila, a to ma szczęście jakieś? Tak, Bar- Bartusiek Kusik mi niegdyś dał właśnie świetny kilofik ze szczęściem. A to chyba ja nie powinienem nim teraz kopać. Może lepiej tym. Szczęście tylko do surowców będę używał. Yy, no i nie będę dodawał po prostu, słuchajcie, osób, które, których nie znam chociaż troszkę, tak? Na przykład ciebie, Plasku, nie znam po prostu, tak? Aż tak. Od tylko nie, no niekoniecznie, od niedługiego czasu po prostu, no znam cię, znam cię tylko z serwera, tak? A na przykład powiedzmy Micha już, już po prostu zdobył moje zaufanie mniej więcej, ale i tak na razie nie dodam go z-, wie-, dalej niż na farmie. Nie będę dodawał na razie nikogo nowego do swojego domu, tak? Jak z farmy ktoś mi ukradnie zboże albo popsuje stracha na wróble, to się nic nie stanie, ale jeżeli ktoś mi y, opróżni cały magazyn i sobie wszystko weźmie, to Yy, to, to, to wtedy będzie to strata, tak? Dlatego parę osób, na przykład właśnie Micha oraz Janemo piętnaście, dodałem, bo, y, Janemo piętnaście to ja wam nie powiem, kto to jest. Możecie sobie zgadywać, jak zgadniecie, to możecie mieć satysfakcję, ale ja wam nie powiem, kto to jest. Y, jaki miała ta osoba wcześniej nick, czy kim jest, skąd, skąd jest i tak dalej, skąd się ta osoba wzięła na serwerze. Nie, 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 nie powiem. W każdym razie. Yy, tak. Cóż miałem powiedzieć? Aha, no wracając teraz do tych samych yy, mapek od was. Aktualnie jest pięć pozycji w kolejce i myślę, że znacznie lepiej będzie, jeżeli trochę poczekacie, aż się kolejka skróci i w tym właśnie czasie mapę po prostu dopracujecie i mapa, żeby mapa była jak najlepsza i żeby mapa była idealna, tak? Idealna, no z waszego punktu widzenia idealna, z mojego punktu widzenia jakaś tam bardzo dobra i w ogóle, tak? Żeby nawet przejść całą mapę samemu i sprawdzić, czy gdzieś nie ma jakichś błędów. Tak jak na przykład powiedzmy u Piotromaniaka na mapie był powiedzmy błąd, bo postawił na przykład przycisk y, kamienny, tak? Z, na przykład coś takiego. Y, I właśnie sprawdzajcie, sprawdzajcie i jeżeli wyślecie później, najpierw po prostu poczekać, aż się kolejka skróci, aż będzie w kolejce mniej, mniej pozycji, mniej map będzie, jak będzie w kolejce. Najlepiej tak po prostu poczekać. Y, I wtedy po prostu nie dość, że dopracujecie mapę, to nie będziecie musieli czekać na przykład trzy tygodnie, aż nagram waszą dawno temu wysłaną mapę, tak? Bo te mapy, które są aktualnie na pozycji, na, ta mapa na przykład, która jest teraz na pozycji piątej, zostanie, spodziewam się, że nagrana za dwa do trzech tygodni. Po prostu, bo y, aktualnie na, na kanale prowadzę raz, dwa, trzy, cztery serie. I chwilę, dlaczego mi się włączył angielski, język angielski klawiatury? O matulu. Dobra. Y, No i to jest właśnie sprawa ważna, to, to nie ma niezniszczalności. Holender. To kiepsko, powiem szczerze. Kurczę blade. To ma? No to ma niezniszczalność, a tylko dwa. Ojejciu, wiecie co zrobimy? Home, dom, albo nie, backiem wrócimy. Dalej. Mm. I weźmiemy sobie książeczki różne. Co tu mam? Na pewno mam dużo książek na niezniszczalność. To jest pewne. Ostrość, nie. O, jest niezniszczalność. Wezmę sobie trochę. No i tyle. Wracamy tam z powrotem. Yy, I idziemy, yy, nie na home, tylko na S V. Tutaj się wróciłem, żeby mieć po prostu na beku yy, ten tunel. I teraz sobie kowadełko otwieramy. I tak, tu sobie dodamy nie, koszt zaklęcia dziewięć, a tu dziesięć, ja pierniczę. No to poekspimy.
Ale oczywiście tłum ludzi musi być i e, oprócz mnie właśnie ten. Kto mnie tepnął? Jakim prawem? Nie będę miał na beku. Już nie będę miał tunelu na beku. I co to ma być, no? Po co w ogóle takie przyciski są? Holender! No dobra. I wracając jeszcze y, do sprawy mapek waszych, y, to również proszę was bardzo, żebyście sw- nazywając swoje mapy, czyli y, pliki, po prostu w plikach samych, plik folder, o, folder po prostu, wiecie, jak mapę bierzecie y, z folderu y, ze światami minecraftowymi, to tam jest po prostu y, folder o nazwie waszego świata. I po prostu zmieńcie nazwę tego folderu tak, żeby w tej właśnie nazwie gdzieś umieszczony był wasz nick. Po prostu. Bo właśnie się wczoraj, tak, wczoraj się kompletnie po prostu pogubiłem. Miałem w jednym folderze y, pięć mapek, z czego dwie nazywały się Escape y, y, i y, trzy nazywały się Mapka dla Adamowskiego. I za nic w świecie nie mogłem ogarnąć, y, czyja jest która mapa, tak? Y, I teraz proszę was, żebyście po prostu jakoś umieścili ten nick, to po pierwsze, a po drugie sprawa, żebyście również jakoś mnie poinformowali, czy to też w takiej nazwie pliku gdzieś tam, czy też w mailu, czy gdzieś, yy, żebyście mnie poinformowali, na jakiej wersji była robiona ta mapa i na jakiej wersji ja mam to przechodzić. Jeżeli nie będzie takiej informacji, to po prostu będę tą mapę przechodził na najnowszej dostępnej wersji Minecrafta, czyli no w tym przypadku aktualnie jest to wersja jeden kropka jedenaście kropka dwa. Czyli na takiej wersji, jeżeli nie będę, do, jeżeli nie otrzymam informacji, na, do jakiej wersji jest mapa przystosowana, to będę przechodził zawsze na najnowszej pełnej wersji, nie snapshotowej. Więc jeżeli na przykład mapa będzie przystosowana do starszej wersji i coś się popsuje w command blokach yy, z powodu na przykład zmian w języku JSON, to ja nic nie poradzę, to to moja wina nie jest, tak? Bo nie dostałem informacji.
Więc takie prośby od was. Yy, I również tak sobie przeszedłem, przeleciałem troszkę yy, na game modzie te mapki. Yy, tu nie było podtekstu. Przeleciałem na game modzie, tak? Yy, mam game mode jeden, klikam dwa razy spację i lecę, no i przelatuję sobie po tej mapce, tak? I sobie, sobie tak patrzyłem, po prostu przeleciałem mniej więcej po tych mapkach tutaj. Yy, no i tak yy, sobie pomyślałem, że bardzo, bardzo ciekawie wyglądają te mapki, naprawdę. Yy, prawie we, prawie że we wszystkich użyte command bloki zostały. Naprawdę bardzo ciekawie się te mapki zapowiadają i yy, nawet samo już sp- spojrzenie okiem było już dla mnie przyjemne, więc na pewno przechodzenie takich mapek będzie dla mnie fajne, naprawdę. Ja pierniczę, namiary na kanał. No tak trudno odgadnąć, jaki kanał ma youtuber o niku w grze Adamowski dziesięć? No do jasnej, jasnej. Proszę was, żebyście po prostu najlepiej, no, napisali jaki nick, jaki mam wpisać i tak dalej, żeby po prostu to było, żeby to było łatwe dla mnie do ogarnięcia wszystko, żeby to było płynne, żeby płynnie szło i działało. A tu nie ma tunelu? Jest, tylko się kończy. O, dobra. Żeby to po prostu było płynne, tak? Żeby to było płynne, łatwe do ogarnięcia i tak dalej. Proszę was właśnie o takie rzeczy, jak właśnie wspomniałem. Również kolejna sprawa, czyli też o tym mówię w każdym praktycznie odcinku Boso przez Minecrafta. Może wreszcie mnie ktoś posłucha. Bo otóż na razie y, jakoś no małą bardzo oglądalność ma seria Mirror's Edge Catalyst. A mówiąc szczerze, y, sobie czasami oglądam prawie że w całości te odcinki swoje własne z Mirror's Edge'a, bo nawet ja uważam je za ciekawsze nawet niż Boso przez Minecrafta. To jest moja opinia, tak? I niektórzy tak również uważają. Yy, komentarze są dosyć, są bardzo pozytywne, yy, większości się to podoba. Yy, więc myślę, że faktycznie yy, ta seria może być dobra, tak? Hmm? <laughs> Naprawdę? Janemo piętnaście, jesteś gejem? Bez, ja pierniczę, no co za piernik. Yy, a, live'ik jak dzisiaj będzie, to będzie wieczorem ogólnie, taka też informacja. Wczoraj jakoś mi się nie chciało, nie miałem nastroju, jakoś ogólnie ja czułem się bardziej youtuberem nagrywaczem niż youtuberem streamerem, więc yy, zdecydowanie u mnie zawsze chyba będzie więcej po prostu odcinków niż live'ów, tak? Home dom. Zdecydowanie przyjemniej nagrywa mi się normalne filmy niż po prostu robi live'y. Lubię po prostu, przyjemniej mi się to nagrywa, fajnie się to wszystko robi mi. Live, live, no po prostu robię, robię, bo muszę. Y, też jest to fajne i tak dalej, ale nie aż tak jak po prostu, no jak nagrywanie filmów, przynajmniej tak, tak jest mój stosunek do tego, tak. Jeżeli chcecie sobie zobaczyć, jak w środku nocy włamują się do biura y, władz, czy co to tam jest, to, y, znaczy władz, no władz niekoniecznie, nie, nie zupełnie władze zupełnie, chociaż można by tak to w sumie nazwać, to z, z obe, obejrzyjcie sobie ostatni odcinek z Mirror's Edge Catalyst, naprawdę warto, myślę.
Dobrze. I teraz już koniec gadania i sobie dalej kopiemy po prostu. Może znajdą się diamenciki jakieś, coś. Ej, chcą diamenty. Teraz żadnych surowców nawet nagle nie ma, no. No dobra, żelazo, zawsze coś. Może za żelazem będą diamenty. Lawa będzie. Ale to też dobry znak. Bo przy lawie bardzo często bywają diamenty. Opa. To będzie jaskinia? Możliwe. Dobra, yy, tu tak zrobimy i tak. Dobra, mamy tak. Yy, dobra, tu dojdziemy teraz. Widzę na razie la, lazuryt. Lapis lazuli. Yy, dobra, na razie skopmy to żelazo. Dobra. Idziemy do lazurytu. Jest, jest jaskinia, tak, jest jaskinia, bardzo dobrze. A na, poziom, na poziomie jakoś tak dwunastym, z tego co pamiętam, jak tu kopałem. Dobra. Ile tego leci, jak jest szczęście trzy. Dzięki ci, Bartusiek Husiek, za ten wspaniały kilof. O, dobra. Redstone zawsze się przyda. Chociaż i tak go praktycznie nigdy na tym serwerze nie używam. Ale zawsze, zawsze coś. No dobra, węgielek również zawsze się przyda. O, lawa. Dobra, wykopiemy do końca ten węgielek. Tu zabezpieczymy, żeby nie wlecieć. Okej, no dobra, jest żelazo. Spróbujemy może zaraz jakoś zabudować tą lawę trochę, żeby może jakoś się dostać, może, bo mogą koło lawy być zawsze diamenty. No chwila, tam jeszcze z drugiej strony, jeszcze z drugiej strony. Ten kilof LOL, ten kilof pod tytułem LOL również od kogoś dostałem. Już nie pamiętam od kogo, ale dostałem od kogoś. Ale by mi się tu woda przydała. Idziemy na home dom. Nie, no na beku mam to home dom. Na beku mam magazyn nawet. Adamowski pięć. Nie ma Adamowskiego pięć. Yy, woda, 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 woda to będzie. No nie, nie napełnione wiaderko, no. Dobra, to idzie, wychodzimy stąd. Idziemy na zewnątrz i na, nalejemy, naleje, oj, oj, nalejemy. No durne! Nalejemy. O, ło! W tajdze są, muszę zakryć wam koordynaty, ale w tajdze są szmaragdy? Ja jak berety. Jest i wypadły dwa, jak fajnie. Idziemy tutaj. Pyk. Wykopiemy dalej ten redstone'ik. LOL. Tak, świetna nazwa. Nie wiem, nie pamiętam, kto mi dał ten kilof.
Dobra. Jeszcze więcej szmaragdów, ale jaja jak berety, no. Nie, nie sądziłem, że kurczę. Myślałem, że szmaragdy są tylko na biomie Extreme Hills. No dobra, fajnie. Jo, wypadły cztery z jednego. Genialnie, po prostu genialnie. Tam nic dalej nie ma? Tu jest trochę redstone'a. Trzeba również go wykopać. Dobra. Tutaj trochę tak. Jeszcze dolejemy tego. Jeszcze. Dużo obsydianu w razie czego będzie. O, Holender. No dobra. <laughs> Sądziłem, że stracę wodę, ale na szczęście nie. Dobra, idziemy dalej. Hmm. O! Żelazo. I ko- kolejna jaskinia. Dobra. Mają tu być diamenty. Muszą tu być diamenty po prostu. Ile złota tu jest? Mnóstwo złota. Diamenty, tak! Moje pierwsze diamenty, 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 tak! Jej! Jeden. Wypadły cztery. Drugi. No jeden. Jak pięknie. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem rud. Wypadły dwadzieścia trzy diamenty. Pięknie. Szczęście, szczęście jak nie wiem, no. Kopiemy dalej. Z takim szczęściem to trzeba dalej po prostu kopać. Mm. Wow, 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 wow. A! Kanion! Już trochę chyba zdobyty przez kogoś, ale kanion. Świetnie. Giń, giń, giń. Giń, giń. Wow, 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 wow. Dobra, kabum. Kabum. Yy, dobra. Tu chyba diamentów nie będzie już. No nie widzę diamentów żadnych na horyzoncie. Wracamy. Tu nie ma nic ciekawego, żadnych surowców. Chyba już po prostu wykopane przez kogoś, tak? Tak mi się wydaje. No tak, no wszędzie pomosty, coś, wszystko wykopane. To wracamy do tamtej jaskini. Typ, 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 typ. Mm, dobra, tu może coś będzie? Nie, no gdzie tam? Tu już ktoś szedł, wykopał wszystko. Tu idziemy. Wracamy tam. Ale szczęście dzisiaj, nieźle, nieźle. Dobra, już wykopiemy ten węgiel. Kilofem ze, ze szczęściem.
To ten kilof mi przynosi szczęście, ja wam mówię. To dzięki niemu mam takie dzisiaj szczęście. Ojej. Oj, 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 dobra. Idziemy. Żelazeczko zawsze się przyda. Nie wiem do czego, ale zawsze może się przydać. Poza tym fajnie się kopie, ładnie wygląda i w ogóle. Ja nie mogę ominąć żelaza. Węgiel już bardziej, ale też wykopiemy. Nie, nie chce mi się. Dobra, yy, już wykopiemy zaraz. Dobra, trzeba wykopać tą rudę. Tą rudę również, rudę złota. Żelazo tam do góry również. I zaraz będziemy kończyli odcinek. Dobra, kopmy, kopmy. Ale szczęście dzisiaj mam, naprawdę. Dobra, tu mamy żelazo. Jedno tylko. Tu już nic nie było chyba. Chociaż tutaj można iść. Dobra, do góry. Tu jeszcze coś musi się znaleźć. Jakieś kolejne diamenty. Chociaż tak do góry idę to chyba średnio, ale może coś, może szmaragdy też. Dalej kolejne. Dobra, tutaj nie, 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 tu nic nie ma. Dobra, węgiel zostawmy już w spokoju. Idziemy szukać diamentów jeszcze dalej chwilkę. Y, tutaj już byłem. Tu można... A! Dobra, idziemy. Tu, stąd, no stąd przyszedłem. E, coś jeszcze tu się znajdzie? Tam można przejść jeszcze. Dobra. Ale dzisiaj fart, jak nie wiem. Dobra, widzę redstone'a na horyzoncie. Ale... Pyk, pyk, pyk. Dobra, jest redstone. Dobra, woda tu zalej ładnie. O, dobra. Kilofik pięknie kopie. Szczęśliwy kilof. On mi przynosi szczęście na pewno. No i dalej już nic nie ma chyba. Już zalejemy to do końca. Dobra. Oj, oj, ale ciemności egipskie. Dobra. Tu oświecimy, tu oświecimy. Dobra. Oświetlimy w sumie bardziej. Dobra, więc słuchajcie, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jak widzicie, mamy takie łupy czterdzieści osiem żelaza, czternaście rud złota, jeszcze trochę się tam przepala, tak? dwadzieścia trzy diamenty, to jest po prostu najlepsze. No i sześć szmaragdów. Myślę, że świetnie. Home dom. Myślę, że świetnie się dzisiaj nam udało. Świetnie nam się udała wyprawa do kopalni nareszcie. Uff. Więc słuchajcie, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach Boso przez Minecrafta. I nie tylko Boso przez Minecrafta. No więc do zobaczenia. Pa! O, cześć.